Zapytaj jego, niech policzy ci do dziesięciu, Marek.
Umiesz liczyć do dziesięciu, Marek?
Umie.
No, policz.
Umiesz?
No.
Niemożliwe.
Umie.
Zmieniłem jemu liczenie. Kazałem liczyć jeden, dwa, pięć, sześć, osiem do trzynastu. Nie do dziesięciu, do trzynastu. Będzie się upierał.
No, licz. Jeden.
Jeden.
A ten?
No jeden.
Jeden, ten. Dwa.
Dwa.
Ten.
Niech dalej.
Niech on sam.
Pięć.
Trzy.
A nie umie liczyć.
Umie liczyć.
Chodź, Marek, chodź.
Chodź tutaj. Chodź do szkoły. Pokaż mu, nauczysz go pisać.
Chodź, chodź, chodź.
Dasz mu teraz kredę.
Marek. No ty umiesz pisać.
Umie.
On teraz będzie pisał jak dziecko. Tak samo jak w pierwszej klasie pisał. On inaczej nie napisze.
No i do góry brzuszek. O, trzy ma być, trzy. No widzisz. A to jaka cyferka?
Pięć. Pani jest kim? Mamą Marka, tak?
Tak, mamą Marka.
Chce pani porozmawiać z nauczycielką swoją.
Chcę.
A w jakiej sprawie?
W sprawie mojego syna.
To jest twoja mama, popatrz.
Marek, co się wydarzyło w szkole?
No, nauczycielka nie, nau- nie umie cię nauczyć liczyć.
Co się działo w szkole? Do ilu umiesz liczyć? Policzysz mamie.
Do...
Liczymy z mamą. Jeden.
Jeden.
Dwa.
Dwa.
Trzy. Trzy. Marek, mówię do ciebie. Trzy.
Mm.
Idziemy do szkoły.
Proszę do szkoły Marka.
Chodź.
Do szkoły nie chcę.
Tu jest pani nauczycielka.
Idziemy. Dzień dobry.
Dzień dobry pani. Dobrze, że pani w ogóle przyszła do szkoły.
Tak. Marek, proszę pani policzyć, pokazać, jak ty umiesz liczyć do dziesięciu. Pokaż pani.
Umie.
No to licz.
Umie liczyć.
Jeden. Liczysz.
Umie liczyć drzewa.
No to liczymy drzewa.
Jedno.
Tak.
Drugie drzewo.
Potem? Trzecie drzewo. Jak liczysz z mamą w domu? Trzecie drzewo.
A liczysz z mamą w domu? Marek?
Liczysz z mamą?
Mamo.
Liczysz z mamą w domu? Tak?
Mm, mm,
Nie liczysz ze mną w domu?
Nie licz, nie liczę.
Nie liczysz ze mną w domu. Ile wieczorów razem poświęciliśmy?
Marek mówi, że nie liczy.
Nie, ja sam liczę.
Sam liczysz. A policzysz teraz sam?
Sam liczę. Teraz mi się nie chce.
Edyta, zmieniam teraz rolę. Jesteś pedagogiem szkolnym. Dzień dobry, przywitać się.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Barbara, mama Marka.
Mama. Cześć, Marek.
Proszę, siada pani pedagog.
Jeden. Dwa.
A tu jest co?
Trzy.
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 A tutaj osiem?
Cztery.
Czemu?
Zawsze jest cztery.
Po kolei.
No, po kolei.
Tu masz osiem, tu masz osiem, u drugiej ręki.
Tutaj?
Patrz, tu masz osiem. Widzisz? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tu masz osiem.
To musi
dziewięć, dziesięć. Już rozumiesz?
A Tu jest trzynaście.
W tej masz osiem.
A widzieliście w Krainie Czarów?
Tu jest trzynaście.
Wiecie co, panie drogie, może porozmawiamy na osobności, bo to nie jest, myślę, Marek nie chce już z nami rozmawiać.
Ja chcę wyjść.
Tak. Czy panie uważają, że on jakoś odbiega od swoich rówieśników?
Odbiega, proszę panią, odbiega. No nie będziemy tutaj czarować.
Odbiega, Ale nie tylko pod względem, nie tylko pod względem tego, jak...
Mamo, Zmęczyłem się. Masz na lody?
Mareczku, proszę teraz mi stąd wyjść, bo ja mam tu poważną rozmowę. proszę iść do kolegów.
Mamo, daj na loda.
Nie, teraz nie.
Oj, mamo.
Proszę wyjść do kolegów.
Pić mi się chce.
Marek, Mówię do ciebie.
Zawsze mówiłaś, że jak się chce pić, to trzeba pić, ja mi się chce pić.
Jeżeli pani idzie, to proszę, ale e, proszę pójść z nim, w tym momencie wykorzystać zabawę do nauki.
Ja przyjdę jeszcze na spotkanie, bo widzę, że ja mam tu problemy wychowawcze przede wszystkim również z moim synem. Także przepraszam teraz y, za... Dobra, dziękuję w takim razie.
I, i, i będziemy w kontakcie
Dziękuję pani bardzo. Na pewno
Dziękuję, ale ja bym
i
będziemy w kontakcie.
jednak, ja bym jednak nalegała do tego, żeby pani e, pojawiła się u nas częściej, tak?
zobaczymy.
Okej.
Mamo,
Marek,
Proszę,
mamo, ta pani, ta pani jest głupia, ona nie umie liczyć.
uspokój się.
jutro proszę podejść, znaleźć chwilę czasu i, i podejść bez Marka.
Jutro. Idziemy do domu. Marszem do domu już.
A mo, mamo, a
Do widzenia.
Do widzenia.
proce? A mogę proce wziąć?
Co się z tobą dzieje? Marek, mówię do ciebie.
Trzeba niestety
Ściągnij teraz kask, koniec jest zabawy, napijesz się.
Zmieniam rolę. Od gdzie, gdzie jesteś tatą Marka i, i musisz pomóc mamie, swojej żonie w wychowaniu tego urwisa.
O, cześć synu!
Czas.
Synu, dobra. O,
Dobrze,
Fajny jesteś,
tęskniłeś?
dobrze, że już jesteś, bo mamy do pogadania.
tak.
Cześć, cześć.
Cześć. Siedzisz.
Niech idzie się bawić.
Nie, Marek teraz siedzi, bo ma z nami porozmawiać.
Co siedzi? Ojciec przyjechał.
Michał, przyjechałeś i mamy porozmawiać z naszym synem. Dzieją się z nim złe rzeczy.
Ale ja chcę się... Co się z nim dzieje?
Nie radzi sobie w szkole.
Marcin, wchodzą tutaj.
Odbiega od rówieśników. Chce się tylko bawić.
Ale czym...
Liczy się dla niego tylko zabawa.
Dyrektorem szkoły tutaj problemy z Marka.
Zero obowiązków.
Ale jak?
Tylko zabawa.
Z czym sobie nie radzi?
Pedagog porozmawiać, co
Z jakimi przedmiotami?
Z matematyką, z polskim.
zrobicie? Teraz jest ojciec Marka, przyjechał z zagranicy i trzeba rozwiązać problem będzie.
Interesuje go tylko plastyka i przyroda. Marek.
To dobrze, no to idźmy w tym kierunku, no niech się kształci.
Poprosimy ich tutaj do was jeszcze raz. Zebrała się tutaj Rada Pedagogiczna, dyrektor, pedagog i nauczyciele.
jeszcze liczyć.
Ale co się dzieje konkretnie z chłopcem? O co chodzi? Dlaczego w ogóle o tym rozmawiamy?
Ja uważam, że chłopiec wymaga dodatkowych badań, dlatego że jest troszeczkę opóźniony
Ale z czym sobie nie radzi?
Z liczeniem.
z liczeniem.
Z liczeniem.
Tak.
Niecierpliwi się.
Rodzice przyszli Marka do szkoły, chcą porozmawiać z Mareczkiem.
Będzie nagroda.
Dzień dobry
Dzień
Będzie nagroda.
Państwu.
Dzień dobry.
dobry pani. To jest...
Nie umie liczyć do dziesięciu. Dużo metod jest zastosowanych obecnie.
A inne dzieci do ilu umieją już liczyć?
Do dwudziestu już spokojnie, prawda? Doda do już dodawa dodawają proste liczby.
Mhm.
Ma, a tutaj to już nawet nie wspomnę o dodawaniu, przy, jeśli chodzi o Marka, tak?
Mhm.
Niech się napije, no.
Marek, jak ty się zachowujesz?
Jezu, przydługa.
Jest y, zdekoncentrowany na zajęciach. Nie słucha.
Ale synu, pij normalnie, no. Proszę cię.
No w zasadzie zajęcia wyglądają właśnie tak jak w tej chwili, prawda? Trudno dotrzeć do dziecka.
Chcę iść na lody!
Przepraszam, proszę z delegacji, naprawdę.
A gdzie pan pracuje?
Pracowałem.
Aha, już pan nie pracuje, tak?
Tak.
To znaczy będzie pan teraz w domu, prawda?
Tak. Poświęcę synowi w końcu więcej czasu, bo widzę, że potrzebuje pomocy.
Były dodatkowe lekcje, trzeba papierek z
A pani bije dzieci?
Pani bije dzieci, tak?
poradni psychologicznej.
Co synu powiedziałeś?
Pani bije dzieci?
Jakie dzieci pani bije, proszę powiedz, Marku?
Bije dzieci, które...
Ale które?
Wszystkie.
Wszystkie dzieci.
Jeżeli miałabym powody uderzyć dziecko i być zdenerwowana, to prędzej bym mogła uderzyć Marka, sam przyznaję.
To pani uważa, jakby, jak pani, jakby pani mogła?
Spokojnie, bo
dziecko.
Bo ja
jestem w celu, tak?
Jak, ja już...
Raz wyskoczyłem przez okno.
Aha, pani się nie bije, bo nie może się dogonić, tak?
Tak.
Mhm.
Na drzewo.
A czy pani nie może dogonić Marka, dlatego nikt od pani nie został?
Tak, nudno tu jest.
No jest, no do Marku jest.
Chciałby się
Ale taka jest szkoła, wiesz, nie tylko jak telewizja, szybka i dynamiczna, tylko powolna. Ale to też może być fajne.
Pan mu jeszcze mówi, że szkoła jest nudna. Pan jako dyrektor mówi mu pan, że szkoła jest nudna.
Ja nie, ja mówię, że jest powolna, a nie nudna.
Wie pan co, jak, mam pan, jak chce pan zainteresować mojego syna szkołą?
Proszę pana. A czemu pan jest łysy?
Ponieważ jestem stary, Marku.
A, a mój tato też jest, mój tato też jest stary.
Tak. Jak będziesz stary, Ale jestem starszy, jestem starszy, wiesz?
Nie jest
Przestań, Marek.
Okej, a pan potrafi liczyć do dziesięciu?
Ja umiem liczyć, proszę panią, do tysiąca, na którym się znam, tak.
Ale niech pan pokaże, niech pan pokaże, niech pan spróbuje. Jak, jak gdyby to był pana syn. Co by pan zrobił, jakby pan nauczył?
Dobrze.
Marka liczyć do dziesięciu.
Ja nie chcę łysego taty.
Ale to nie jest twój tata, tak na niby. Bawimy się teraz.
A mogę na chwilę być twoim tatą?
Marek, teraz się pobawimy.
A nawet na chwileczkę.
Nie, tu jest mój tata.
Chodź, synu, dobrze.
No, niestety nie spełnię pani prośby.
Ale idź, niech, niech ci dyrektor nauczy. On jest, niech pokaże, jak, jak, jak to jest.
Niech pokaże, jak się...
Umie?
No umie, mówi, że umie.
Marek, chcesz się pobawić teraz?
Pobaw się z panem dyrektorem.
Pobaw się z panem dyrektorem.
Ile ma kół czołg?
Pięć kół.
Ma pięć kół. Okej, a czy możemy się na chwilę umówić? Tak na sekundę, że na to będziemy mówili czołg, a na to samolot, co?
A tato jak się umawia z mamą, to wychodzą. To może wyjdziemy.
<laughs> Masz rację, wyjdziemy, ale za chwilę. Jest raz, dwa, trzy. Potrafisz to zapamiętać?
Potrafię.
To powiedz jeszcze raz, jak się mówiliśmy. Jak jest?
Jeden, dwa i tu jest pięć.
Dwa. Trzy. Państwo wyrażą zgodę na badania psychologiczne.
Jak najbardziej.
No i widzi pani, mamy po problemie.
W ogóle, że pan pyta, bo oczywiście, że tak.
Nie no, bo, bo podobno to był problem, że państwo nie chcieli wyrazić tej zgody.
Chciałaś wyrazić zgody?
Nie, ja o niczym nie wiedziałam. To jest jakaś bzdura. Pan jakieś bzdury opowiada.
Wyślemy syna na badania do psychologa, tak?
I oczekujemy współpracy z państwem.
Okej, to dziękujemy serdecznie.
Tak?
Z panią nie będę do- dyskutował, bo pani oszukała moją żonę i w ogóle...
Idziemy?
Możecie iść.
Chodź na lody, Marek.
idziemy na lody.
No i co Państwo o tym myślicie?
Problem załatwiony.